Witam. Znajdujemy się przed moim akwarium siedemset dwadzieścia litrów. Słuchajcie, co jakiś czas pytacie mnie, jak wygląda serwis tego akwarium, dopytujecie, jak wyglądają te bebechy i prosicie, żebym pokazał jakiś filmik spod spodu właśnie z tej filtracji i coś o niej opowiedział. Do tego ostatnio mamy bardzo dużo nowych widzów, którzy zadają mnóstwo pytań, jak to wszystko działa, jak to serwisować, ile jest przy tym roboty, bo oni po prostu jeszcze nie widzieli filmów, które wcześniej Wam nakręcałem właśnie z całego serwisowania tego akwarium. A jest tego całkiem sporo, więc myślałem, że ten temat będzie już wyczerpany, ale jakoś przychodzą cały czas nowi widzowie i cały czas się domagujecie. Zatem dzisiaj pokażę Wam serwis tego właśnie akwarium. Nie mam co przedłużać, zacznijmy zatem. Oczywiście film będzie w przyspieszeniu, tak żeby Was za długo nie przeciągnąć, bo to jednak chwilę trwa. Szafka pod moim akwarium dzieli się na trzy części i tak za każdymi drzwieczkami jest jakaś sekcja. Ja swój układ mam tak zbudowany, że z tyłu za tym całą sekcją jest tak zwany bypass z zaworkiem. Jeżeli odkręcimy tamten zawór i zakręcimy dwa zawory, które do, doprowadzają wodę do korpusów narurowych, wówczas woda cała płynie bypassem, a my tu spokojnie możemy sobie serwisować, nie przerywając pracy filtra. Pierwsza sekcja jest to sekcja mechaniczno-biologiczna. Pierwsze trzy korpusy to są właśnie mechaniki, w których znajduje się owata, na której zatrzymują się wszelkie te główienka i inne zanieczyszczenia mechaniczne, listki i tak dalej, i tak dalej. Ja tą owatę wymieniam średnio co dwa trzy tygodnie, w zależności jak jest zapchana. Po prostu obserwuję wylot z filtra i wiem, kiedy jest już zapchana, bo wydajność filtra wtedy zaczyna spadać. Cała woda, słuchajcie, z tych korpusów zawsze jest u mnie przelewana przez takie oto małe siteczko, a powód? Powód jest prosty i prozaiczny. Bardzo często do tego filtra trafiają krewetki, jak i jakieś tam małe rybki. Często pokazywałem Wam, że wyciągam yy, na przykład pilniczki kakado albo yy, kiryski orange, które się u mnie bardzo ładnie rozmnażają. No i tu właśnie mamy pokazane akurat dwie krewetki z tego yy, pierwszego korpusu sobie postanowiły wyjść. Zatem sitko ratuje im życie, bo tak to bym je wylał i poszłyby oczywiście do kanalizy. A tak to ja, zobaczcie, przelewam zawsze te, przez te sitko. Wszystko się zatrzymuje na sitku, woda przelatuje i ja w ten sposób ratuję te drobne zwierzątka przed, no na pewno pewną śmiercią. Wielokrotnie ratowałem też kakadu. No tam mi się zdawało, że jeszcze jedna krewetka, słuchajcie, spadła, ale jednak nie mogłem jej znaleźć. Ja wymyśliłem sobie taki patent, że po prostu na korpus, który mam zamiar odkręcić, nakładam sobie taką pięciolitrową butelkę z wyciętym dnem. Dzięki temu woda, która znajduje się jeszcze w tej sekcji, Spada cała do tej butelki i nie rozlewa mi się tam po szafce. Chociaż w moim przypadku akurat nie byłoby jeszcze tak źle, ponieważ tam w środku w szafce widzicie taką grubą czarną folię. Jest to tak zwana folia basenowa, z tej folii klei się baseny, oczka wodne na ogrodach. Bardzo fajna, gruba, dwumilimetrowa, sztywna folia, która po prostu u mnie zapobiega temu, żeby woda się gdzieś tam rozlała. Czyli w razie jakby jakiegoś przecieku, wycieku, czy tak jak tutaj po prostu w trakcie serwisu trochę się nam zawsze rozleje, coś tam zawsze pokapie, nic się nie dzieje, ta woda cała zostaje w tej folii. Ja ją potem wycieram szmatką albo nawet zostawię do odparowania. Jak widzicie, tu kolejna krewetka uratowana. W sumie z tych trzech korpusów wyciągnąłem siedem takich właśnie tej wielkości kreweteczek. Także warto zawsze przelać tą wodę przez właśnie jakieś sitko. Tak samo czy z kubełka. Ja też zawsze patrzę, czy tam nic się nie znalazło. W sumie to się bardzo cieszę, jak wyciągam krewetki z filtra, bo przynajmniej wiem, że ich populacja u mnie w akwarium stale się odnawia i nie będzie tak, że gdzieś tam kiedyś wyginą, i wiem też, że jest im dobrze. Krewetki u mnie mają poniekąd trochę zjadać glony, a poniekąd same mają być trochę zjadane, bo trzymam je w sumie jako pokarm dla skalarów. Może brutalne, może okrutne, ale taka jest natura. Dobra, wróćmy do serwisu. Słuchajcie, odwijamy starą, bardzo zanieczyszczoną owatę i nawijamy nową. Ja wycinam sobie takie paski, potem owijam je sznurkiem i już mamy gotowy wkład do mojego korpusu. Robię tak średnio co dwa trzy tygodnie, w zależności jak się zabrudzi, to tak jak mówiłem już wcześniej, widać to od razu po, po, po wodzie wylatującej z filtra. Jak wydajność filtra spada, trzeba wymienić. Nie dopuszczam nigdy, żeby się zatkało całkowicie i żeby pompa całkowicie stanęła, choć powiem szczerze, w tym roku, no nie, w zeszłym, to mi się parę razy udało aż tak zaniedbać serwis. Tym razem jednak bezproblemowo. Odwiniętej owaty raz użytej ja już nie płukam, nie próbuję jej odzyskiwać, chociaż wiem, że niektórzy tak robią, ale ona potem staje się taką szmatą i powiem szczerze, że już dużo więcej przepuszcza niż powinna, a to naprawdę są groszowe sprawy, więc ja naprawdę nie będę się bawił w, no, w czyszczenie tego, naprawdę szybciej i taniej jest to wymienić. Jak widzieliście, przykręcenie korpusów z powrotem jest dosyć proste. Ja zawsze tam jeszcze palcem przecieram i wyczyszczam te, te łoże, gdzie ma przyjść uszczelka, a to z tego względu, że tam zawsze jakiś ślimaczek wejdzie i wielokrotnie już tak miałem, że przydusiłem uszczelką ślimaczka i po przykręceniu korpusów jednak ciekły, a to było spowodowane tym, że tam delikatny, taki kilkumilimetrowy ślimaczek sobie podszedł. W tych korpusach oczywiście ślimaków jest całkiem sporo, bo takie mikro, mikro ślimaczki zawsze przejdą gdzieś tam do zasysu, no i trafiają potem do korpusów. Dobra, czas odpowietrzyć. Na górze znajdują się odpowietrzniki, po ich odpowietrzeniu dopiero odkręcam wodę, nie puszczam jeszcze wody na yy, pompę, na razie tylko wypuszczam yy, wodę tędy, a górą ulatuje powietrze. I zakończona już jest wymiana yy, tych wkładów w owacie. Przejdziemy teraz na drugą stronę, słuchajcie.
Raz w miesiącu, na początku miesiąca postanowiłem sobie wymieniać jeden z trzech wkładów z zeolitem i akurat teraz właśnie wymienimy akurat ten wkład środkowy. Jak widzicie, dokładnie ten sam patent, czyli butelka na wkład. Tym razem już, słuchajcie, wylewam wodę bezpośrednio. Nie szukam tutaj krewetek, ponieważ no tutaj nie miałyby szans się krewetki znaleźć. Musiałyby przejść przede wszystkim przez tą owatę i całą resztę filtracji, a to jest raczej niemożliwe. Korpusy z zeolitem są u mnie tak zbudowane, że ja po prostu na dno wrzucam tam jakieś biobale, rurką woda jest doprowadzona na dół, siatka zabezpieczająca, no tak dopchnięta zwykłą siateczką dla ryby. No i wrzucamy już nowy zeolit. Wiem, że wielokrotnie się mnie ktoś pytał, skąd ja biorę zeolit. Słuchajcie, ja zamawiam najtańszy zeolit, jaki jest na Allegro. Zeolit to zeolit, to jest minerał, więc każdy powinien mieć chyba tą samą funkcję. Nie kupuję jakichś specjalistycznych, droższych, akwarystycznych, tylko po prostu kupuję tam zeolit, nie wiem, ostatnio tam płaciłem chyba cztery osiemdziesiąt za kilogram albo za litr. Nawet nie pamiętam jaka, jaka, jaka tam była stawka. No i tak sypiemy aż, słuchajcie, na równo z tym korpusem. Nie ma problemu, tam w korpusie jest jeszcze chyba z cztery czy pięć centymetrów, więc nie ma możliwości, żeby to potem mi pompa zassała. Następnie trzeba go przepłukać z tych wszystkich pyłków. Podłączam pod kran, pod akwarium, wężem do środka, do rurki i w ten sposób się to wszystko ładnie przepłukuje. I ot cała wymiana. Oczywiście też trzeba przeczyścić uszczelkę, żeby zobaczyć, czy tam nic się nie dostało pomiędzy uszczelkę. I cała wymiana. Odkręcamy z powrotem bypass, znaczy odkręcamy sekcję, zakręcamy bypass, no i wyczyszczone. Cała operacja to trwa dosłownie kilka minut. No, zostaje jeszcze tylko usunąć zeolit, który kiedyś ja dawałem gdzieś tam żonie do kwiatów, a obecnie chyba już wyrzucam, bo już ma za dużo. A ta woda oczywiście też pójdzie do kwiatów, bo to jest fajna woda, ta akurat z czystymi bakteriami. Dzisiaj zrobimy sobie też serwis Aquaela dwa tysiące. Po ostatniej wymianie w, w owaty w wkładach wstępnych również zauważyłem, nie wróciła wydajność filtra, co oznacza, że prefiltr, który jest zamontowany oryginalnie w tym kubełku, został już zanieczyszczony. Ten prefiltr czyszczę jak jest potrzeba. Tamte pozostałe na lewo od kubełka są dwa prefiltry, no to czyszczę też w zależności od spadku wydajności, średnio co jakieś dwa tygodnie. Gąbkę tą wypłukałem normalnie pod kranem, tak żeby ją bardzo dobrze wyczyścić, a następnie z wody kranowej przepłukałem w tej wodzie, którą wcześniej zlałem z korpusu. Ja, słuchajcie, też dolewam wody do tego filtra, bo już się tak nauczyłem, żeby zawsze dolać tej wody tam do pełna, wówczas znacznie łatwiej jest ten filtr odpowietrzyć. Aha, dla tych, którzy nie wiedzą, jak się otwiera taki filtr, słuchajcie, trzeba żeby nie rozlać wody, tak? Trzeba po prostu zamknąć dolot wody, policzyć do dziesięciu albo piętnastu, wówczas wyłączyć prąd i natychmiast zamknąć też wylot z filtra. Filtr przez ten czas wypompuje nam wodę z głowicy i nie będzie problemu z tym, żeby po otwarciu prefiltra woda nam się rozlała. Jak widzicie, kilka machnięć pompką, żeby filtr się odpowietrzył, no i poszło. I słuchajcie, serwis na dzisiaj mamy zakończony. Wymieniliśmy wkłady mechaniczne, wymieniliśmy zeolit i przepłukaliśmy prefiltr w oryginalnym kubeczku, kubełku Aquaela. Całość operacji zajęła mi około trzydziestu minut, także jak widzicie nie jest wcale bardzo dużo czasu potrzebne na serwis takiego akwarium, jeżeli wcześniej się wszystko dobrze przygotuje. Wiem, że ciekawskie oko widzów zaraz wypatrzy, że tam w tym małym akwarium coś pływa, więc uprzedzam Wasze pytania i odpowiem od razu. Tam trafiają właśnie te krewetki, kiryski oraz kakadu, które wyciągam z filtra. No i dobra, słuchajcie, na dzisiaj to będzie tyle. Akwarium jest przeserwisowane. Jeżeli macie jakieś pytania co do tej filtracji, co do jakichś innych rzeczy, to pytajcie, jak najbardziej będę na te pytania odpowiadał. Zachęcam wszystkich do komentowania, lajkowania oraz do wspierania kanału. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!